Siema, siemaneczko, mordeczki, z tej strony Spodobanissimo i dzisiaj jest nowa seria na tym kanale, oczywiście Ciężkie Życie. To jak widzicie, mamy naszą postać, która się nazywa Paweł Grave, on ma 30 lat, no i ma syna w Los Santos. Niestety nie może go odwiedzić, bo ma tutaj bardzo wielkie porachunki z gangusami. No. I ma przy okazji jeszcze brata. I właśnie w tym odcinku on jakby czeka na przyjazd swojego brata. No, to tyle. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dobra. No, dobra. Dobra, w sumie muszę sobie kupić coś do jedzenia mimo wszystko. Czekaj. Gdzie? O kurde.
Pomocy! Otoczyli mnie!
O.
O kurwa.
Dobra.
Powiem,
Gdzie uciekasz? Dobra, nic ci nie jest?
dziękuję, że uratowałeś. Ale
Dobra, nic ci nie jest?
nie, nic mi nie jest.
Kurde!
Mogę.
Zostawiłem odpalony samochód. A ja...
Jak masz?
No, ja mam na imię Paweł Gref.
Ja mam na imię Piotr Rozwalski.
Okej. Dobra, a możesz mnie podwieźć?
Możesz mnie powiedzieć?
No, ja o tym wiem.
Nie.
Jakby ja ogólnie jestem w gangu i wiesz, jakby po prostu oni często raz atakują, to ja ich znam.
Jest pan uwaga. A.
Ale
No w ogóle wyłączyć.
miałeś teraz szczęście, że ja tutaj byłem. Bo gdyby nie ja, to by mogło się do ciebie źle skończyć. Cześć!
Paweł! Pela.
Jest, w końcu przyjechałeś!
Jak coś, to jest Piotr Kowalczyk, no po prostu uratowałem mu dupę przed tymi gangusami. Ogólnie ten Jay, ogólnie tutaj dotarł do nas nowy członek, tylko że on teraz jakby obserwuje dzielnicę, nie? Więc na razie się z nim nie spotkasz. No a ten, jeszcze propos, bo on chce do nas tego dołączyć.
Wiesz, że ja nie jestem samym, nie?
Ja wiem, no ale no mimo wszystko, jak myślisz?
No to jest takie zagrożenie, jak to lepiej.
W sumie racja. Jakby ogólnie, no nie mam do ciebie zaufania, bo pierwszy raz cię widzę. Jakby ci uratowałem tyłek, po prostu, bo z tego powodu, że ich strasznie lubię, nie? Jakby nie jestem pewien, czy można ci ufać, ale możemy spróbować. Tylko że jak nas wydasz, to się naprawdę dla ciebie źle skończy. Rozumiemy się?
Ja wiem, ja...
Mm.
No.
No dobra. A umiesz strzelać chociaż? Dobra.
Tak w ogóle to
Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Słucham. Twoim jadę, bo mi przed chwilą mu zajumali.
miliona
No zdrowo.
Miejsca, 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 miejsca.
Your eyes.
Oho.
Kurde, prawie zatarasowali.
Imagine
Nie wierzę, dobra.
Jest ich coraz więcej, mówiłem o tym. Niedługo będzie ich tak dużo, że już nie będziemy mogli się bronić.
Everybody won't remember you.
No za niedługo tak.
Everybody's under you. What you gonna do?
Zaczekajcie, panowie.
Ej.